Rąbnęło mnie.
Kurde. Kurde, kręgiel mnie uderzył. Nie kręgiel, tylko kula. Ale kurczę, kurczę.
Oj, ale
Trudne bardzo.
Kurde, także działa. Kurde, jakąś palmę. Cześć Barkus, kurde, czy jest już live? Barkus! Barkus! Szwagier FM. O kurde, ale dźwięk. <clears throat> Kurde. Nie, nie no. Halo! Kurde! Halo! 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 Nie! <clears throat> Kurczę. Witam, kurde, co tam? Dawno, kurde, nie kierowałem takim, kurczę. Trochę, kurde. Bo kurde, potem... No! Pojechał, kurde. O, balony jakieś, kurde, tutaj, kurde, jest. Kurde, 300 subs... Kurczę. Pamiętam, kurde.
Na Steamie.
Kurde, dziękuję, kurde, dźwięki.
Wyspa ma 100 na 100 i koralowy port.